Przeklęta Babia Góra. Część pierwsza legendy. Nie będę powtarzał informacji, które są powszechnie dostępne. Większość z Was kojarzy, było albo przynajmniej słyszało o Babiej Górze. Mniej z Was wie o tym, że Babia Góra ma także inną nazwę – Diablak, czyli Góra Diabła. Pochodzenie tego dość oryginalnego miana wyjaśniać ma legenda, jakoby sam diabeł wybudował na jej szczycie zamek. Miał on go podarować, w zamian za podpisany cyrograf, lokalnemu zbrodniarzowi. Wiadomo wszak, że paktowanie z demonami zawsze kończy się tragicznie dla paktującego. Tak to zbójnik umarł pod ruinami zamku, gdy ten rozpadł się wraz z pierwszym pianiem koguta. Czasem, gdy wiatr wieje, podobno nadal można usłyszeć jego wołanie. Faktem jest, że na Babiej dochodziło do wielu niewyjaśnionych do tej pory wypadków i zaginięć. Ludzie niechętnie o tym mówią, ale czasem uda się uzyskać chociaż skrawek informacji o wiedzy, która miała już dawno zostać zapomniana.
Było tak, że pewnej nocy babcia przy łóżku, gdy kładliśmy się spać, opowiedziała nam bajkę. Trochę tego dnia dokazywaliśmy z siostrą. To chyba chciała nas nastraszyć. Nie powtórzę słowo w słowo, ale postaram się opowiedzieć tak, jak ją zapamiętałam. Tu niedaleko nad nami wyrasta góra. Na jej szczycie nie rosną drzewa, tylko kamienie tam rozsypane są wszędzie. Gdy noc zapada, a księżyc świeci jasno, przylatują tam czarownice swe złe zaklęcia rzucać. Miejsce to jest przeklęte, przez Boga opuszczone, złym siłom przypisane. Ludzie tam ciągną tłumnie, bo góra jest piękna, ale zdarza się tak, że znikają po drodze lub ich inne nieszczęście spotka. Coś tam bowiem mieszka, coś złego i starego, co tylko czeka, by na nas zapolować. Czarownice, które tam swe czary odprawiają, znają imię, a brzmi ono Czarnobóg. Pamiętam, że potem miałam problem, by zasnąć, bo okno, co na nie patrzyłam, gdy leżałam właśnie w stronę Babiej, było skierowane.
Ciąg dalszy nastąpi. Część druga Czarownice i kult Czarnoboga.